Dobry wieczór. Tekst na dzisiaj pochodzi z Księgi Psalmów, z Psalmu dziewięćdziesiątego ósmego. W pierwszym wersecie czytam takie słowa. Śpiewajcie Panu pieśń nową, bo cuda uczynił. Mamy śpiewać Panu Bogu nową pieśń. Dlaczego? Dlatego, że jest Bogiem cudów, że dokonuje cudów. I ktoś mógłby się zastanawiać, jakiego cudu Pan Bóg dokonał w moim życiu. Moi drodzy, w moim życiu dokonał wielu cudów. Nie jestem w stanie wymienić wszystkich cudów mojego życia. Ale kiedy uświadomię sobie, że cudem dla mnie jest to wszystko, na co nie mam wpływu, a co otrzymuję, co mnie buduje, co napełnia mnie nadzieją, co wypełnia moje życie radością, to jest właśnie Bożym cudem. Najdrobniejsza rzecz, najdrobniejsza rzecz, na którą nie mam wpływu, która mnie zachwyca, którą mogę obejrzeć, z której mogę się cieszyć, z której mogę czerpać coś dla siebie, coś ożywiającego. To wszystko jest cudem. Dlatego za psalmistą każdy z nas powinien powiedzieć, że zaśpiewam Panu nową pieśń, bo jest Bogiem cudów. Rozejrzyjmy się wokoło. Przyjrzyjmy się samym sobie. Zróbmy taką wędrówkę w głąb swojej duszy. Odkryjemy wiele cudów. Odkryjemy wiele Bożego błogosławieństwa. Odkryjemy w sobie wielkość Boga, Jego miłość i Jego dobro. Wysławiajmy Boga za to wszystko. Nie zamykajmy swoich ust, nie zaciskajmy swoich pięści, nie zatrzaskujmy drzwi swojego serca. Śpiewajmy Panu Bogu nową pieśń, bo jest Bogiem cudów. Amen.